Cześć, tutaj Ola Gościniak, czyli Jestem Interaktywna. Dzisiaj świętuję 30. urodziny. Z tej okazji postanowiłam stworzyć odcinek specjalny, w którym poznasz 30 faktów, które dotyczą mnie. Zapraszam do oglądania. Swoją pierwszą stronę internetową stworzyłam jeszcze w poprzednim milenium, równo 20 lat temu. Byłam wtedy w podstawówce. Jestem wewnętrzną bałaganiarą. Co to znaczy? Zawsze staram się, żeby na pierwszy rzut był porządek, a w momencie, kiedy otworzymy szafę, to z niej się wszystko wysypuje. Taki widok na zewnątrz to u mnie rzadkość. Właśnie lecę go posprzątać. W tej chwili jestem pełnoetatową blogerką, influencerką, natomiast wcześniej przez 5 lat prowadziłam własną firmę, tworzyłam strony internetowe dla innych osób i w tym czasie zrobiłam ich ponad 250. Kiedyś przez 4 lata byłam wegetarianką. W tej chwili zdarza się, że zjem i tatar. Moja mama jest biologiem, dlatego za dzieciaka moje spacery wyglądały w ten sposób. Olu, to jest brzoza brodawkowata, Betula pendula. To jest babka lancetowata, Plantaginis lanceolata. Kiedyś zajmowałam się fotografią, nawet robiłam zdjęcia na kilku ślubach. W tej chwili nie mam nawet lustrzanki, a zdjęcia i filmy kręcę telefonem. Kiedy byłam w przedszkolu małą dziewczynką, non-stop oglądałam Żółwie Ninja. Chciałam wręcz zostać jednym z nich w przyszłości. Godzinami przed lustrem naśladowałam ich groźne miny. Z tego powodu do tej pory mam trochę krzywe usta. Kiedyś byłam gotką. Co to znaczy? Ubierałam się cała na czarno i słuchałam samej heavy metalowej muzyki. Przez całe życie boję się piłki. Za każdym razem jak widzę w pobliżu jakąś piłkę, to od razu uciekam. W szkole byłam jedną z najlepszych osób w dwa ognie. Nikt tak nie spierniczał przed piłką jak ja. Mam manię kontroli. Uwielbiam wszystko spisywać, odznaczać, aby o niczym na pewno nie zapomnieć. Tak bardzo boję się latać, że za każdym razem, kiedy jestem w samolocie i on ląduje, to jestem pierwszą z osób, która zaczyna klaskać. Kiedy byłam mała, mój dziadek bawił się ze mną opornikami, tranzystorami, śrubkami. Myślę, że to była jedna z tych rzeczy, dla których jestem umysłem ścisłym.
Uwielbiam filmy akcji z superbohaterami. Tylko kiedyś przez 3 miesiące pracowałam w multikinie, była to jedna z moich pierwszych prac. Przez ponad 2 lata absolutnie nic nie ugotowałam, a wcześniej wiele lat prowadziłam bloga kulinarnego Skosztuj to. Swój pierwszy autograf dostałam od Just Five. Jak to się stało? W dzieciństwie byłam z rodzicami w McDonaldzie i nagle mama pokazuje do stolika obok, mówiąc: Ola, tam ci chyba w tym teledysku tak skaczą w wodzie. Podejdź no do nich. I w ten sposób, nie znając Just Five, dostałam od nich autograf. Uwielbiam lody. Kiedy robi się ciepło, rozpoczyna się wiosna, mogłabym jeść je codziennie. Umiem pisać bez patrzenia na klawiaturę. Nauczyłam się tego jeszcze w gimnazjum, bo myślałam, że kiedy pójdę do liceum na profil informatyczny, to każdy będzie to potrafił. Umiałam to tylko ja. Ale umiejętność została na całe życie. Uwielbiam Harry'ego Pottera. Dziesiątki razy już oglądałam zarówno filmy, czytałam książki. Trudno mi nawet jest to wszystko zliczyć. Mam zielone oczy. W liceum w ostatniej klasie bardzo się starałam, żeby mieć na zakończenie roku świadectwo z paskiem. Uczyłam się, kłam, masakra. Po czym jak dostałam to świadectwo z paskiem, udało mi się. Po tygodniu zgubiłam je. Duplikat wydano mi bez czerwonego paska. Czy też macie listę zadań, które chcecie zrobić przed 20, 30, 40, 50 itd., itd.? Moim takim zadaniem jest nauczenie się jeździć na rolkach. Niestety, kiedy byłam małą dziewczynką, mama nie pozwalała mi tego robić, więc w tej chwili staram się, żeby przed 30 wreszcie nauczyć się jeździć na rolkach. Dajcie znać, czy też macie takie listy. Nikogo nie zaskoczy fakt, że uwielbiam kolor niebieski, ale mało kto wie, jak to się zaczęło. Już w dzieciństwie, jak to klasyczna dziewczynka, miałam pokój w kolorze niebieskim. Mama mi wtedy też farbowała włosy krepą na niebiesko. Zostało to ze mną do dziś. Wybrałam ten kolor na bloga Jestem Interaktywna. Zyskał on wręcz miano interaktywnego. Rower też mam interaktywny. Mój ulubiony bohater z Marvela to Iron Man. Imponuje mi jego pasja do technologii i ratowania świata. Kiedyś tak bardzo obawiałam się kamery, że na własny ślub nie zaprosiliśmy kamerzysty. W tej chwili zmieniło się to o 180 stopni.
Nienawidzę historii. Swoją pierwszą pałę z tego przedmiotu dostałam jeszcze w czwartej klasie podstawówki. To istny przypadek, że nie jestem w tej chwili lekarzem, tylko zajmuję się informatyką. Dlaczego? Kiedy miałam iść do liceum, chciałam złożyć papiery na biochem. Natomiast usiadłam na schodach pod sekretariatem i zaczęłam się zastanawiać. Ola, kobito, co ty robisz? Ty się krwi boisz. I w tym momencie skreśliłam biochem, wpisałam mat-inf i poprzez moją intuicję jestem tu, gdzie jestem. Kiedy mocno się czymś stresuję, dostaję na szyi czerwone plamy. Mam tak zwany syndrom oszusta. Niestety, jeśli ktokolwiek mnie chwali za moją pracę, wydaje mi się, że na to nie zasługuję, że wszystko, co zrobiłam, to jest tylko i wyłącznie fart. Nie doceniam swojej ciężkiej pracy. Ale to mnie dodatkowo mobilizuje, żeby dawać od siebie jeszcze więcej i więcej, żeby wreszcie zasłużyć na te miłe słowa, które słyszę od innych. Uwielbiam kluski śląskie. Do tego stopnia, że na własnym weselu poprosiłam o ich podwójną porcję i żeby stały obok mnie. Niestety miałam tak ciasną suknię ślubną, że przez cały wieczór nic nie zjadłam. Patrzyłam tylko na te kluski śląskie. Ale zabawa i tak się udała. Studia informatyczne na Politechnice Poznańskiej były dla mnie bardzo, bardzo trudne, ponieważ pochodzę z małego miasteczka i wcześniej informatykę miałam na poziomie stworzenia prezentacji w PowerPoincie. Dodatkowo nie pomagało to, że na 200 osób mieliśmy zaledwie kilka dziewczyn i każdą z nich rozrzucili do osobnej grupy dziekańskiej. Jest to jeden z powodów, dla których chcę zmniejszać te różnice na ścisłych, takich technicznych kwestiach pomiędzy mężczyznami i kobietami, żeby tym pojedynczym dziewczynom nie było aż tak trudno w osiąganiu swoich marzeń. Dzięki za uwagę! Mam nadzieję, że ten odcinek specjalny z faktami bardzo Ci się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawiaj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał, aby otrzymać informacje o kolejnych tego typu filmikach. A tymczasem napisz w komentarzu 3 fakty, które dotyczą Ciebie. Poznajmy się lepiej. Do zobaczenia!